Powiedziałeś o analizach indywidualnych. Rozmawialiśmy sobie o tym, kiedy, o tym momencie, kiedy napastnik łapie plecy obrońcy. Jak ten środkowy obrońca powinien zareagować? Może rozwińmy ten temat, bo to była bardzo ciekawa dyskusja i w zasadzie ten obrońca jest trochę w kropce, prawda?
Tak, zgadza się.
Ty byłeś napastnikiem w Andaluzji między innymi.
Tak, tak, byłem. I powiem szczerze, do, powiem szczerze, że dopiero po latach się zorientowałem, że, że łapałem.
I, jak, i co robiłeś? Jak, jak... Że mogłeś łapać plecy. <laughs> Czyli instynkt.
Że łapałem. Tak, wtedy to było intuicyjne. Być może podpatrywało się starszych zawodników, którzy w taki sposób to robili. Trener gdzieś tam z boku pokrzy-, pokrzykiwał, zbiegaj na krótki słupek. Oczywiście to wszystko jak gdyby nie było spójne i było bardzo często przypadkowe. Teraz zdecydowanie jest więcej materiałów i wiedzy na ten temat. Wykorzystanie tej blind side, mówią, czyli tej ślepej strefy, który napastnik nie kontroluje, czyli obrońca nie kontroluje, czyli napastnik zbiega za jego plecy i w zależności od tego, jak zachowa się obrońca, czy przesunie, to wtedy otworzy przestrzeń przed nim i można tą przestrzeń zaatakować, czy nie przesunie i wtedy napastnik tak naprawdę czeka między dwoma stoperami i, i tylko i wyłącznie od zawodnika, który wrzuca piłkę w pole karne, zależy, czy ta piłka do niego dotrze, czy nie. E, oczywiście jest wiele koncepcji, e, jak w piłce. Każdy trener ma swój pomysł. Niektórzy twierdzą, że najlepszym zachowaniem w tej sytuacji jest pozostać w strefie i walczyć o piłkę w swojej strefie. Inni zaw-, inni trenerzy twierdzą, że trzeba kryć w tej sytuacji jeden na jeden. Jeżeli ktoś mnie zapyta o zdanie, to w takiej sytuacji w polu karnym, gdzie jesteś tak naprawdę dwa trzy metry od własnej bramki, od własnej świątyni, no to tylko i wyłącznie przy tak dużym deficycie czasu i bliskości własnej bramki krycie indywidualne pozwala skutecznie bronić się we własnym polu karnym.
I tutaj dobrą podpowiedzią też dla środkowych obrońców jest kontakt cielesny, nazwijmy to, prawda? Czyli ręka gdzieś, gdzieś na plecach napastnika, no bo to pozwala nam patrzeć w innym kierunku, a, a kontrolować jednocześnie to, co się dzieje u przeciwnika.